Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem wikary Łukasz i na prośbę proboszcza spotykamy się, żeby omówić szczegóły organizacyjne pierwszej komunii.
E, tak, to ja od razu chciałam zapytać, jak długo to potrwa, bo synka zostawiłam w domu.
Samego?
Nie, gorzej, z mężem.
Dzieci zostawia się z nianią.
Nie, no jasne. Bierze taka czterdzieści złotych za godzinę, dzieciom klocki rzuci, będzie telewizję oglądała.
Bez przesady, tak?
No chyba lepiej wiem, bo nianią jestem.
Dobrze, ja... No. Ja bym bardzo chciał, żeby rodzice brali czynny udział w uroczystości. Tak.
E, tak, to ja od razu chciałam powiedzieć, że mój Tymuś jest uczulony na gluten i ja bardzo bym prosiła o zorganizowanie opłatka bezglutenowego.
No, dobrze, dobrze. Więc ceremonia będzie wyglądała tak, że dzieci wchodzą do kościoła z odpalonymi świecami.
O, y, to ja chcę powiedzieć, że Tymuś ma alergię na wosk.
Na wosk.
Tak, kochana, to jest dziedziczne, wiesz? Ostatnio jak sobie nogi goliłam, to tak mnie szczypało.
To dobrze, że sobie nie goliłaś bikini.
O, no to, to, to boli. U.
Nie, nie do zniesienia. To najgorzej jak proboszcz szarpie, to bez litości. No. Znaczy, yy, <laughs> w ogóle, znaczy, przepraszam bardzo, bo ja, ja rozumiem alergię, ale to jednak chodzi o światło ducha, to...
Y, to latarka została z tortu urodzinowego.
No, dobrze, czyli, czyli dzieci wchodzą do kościoła z odpalonymi świecami, pa, pani syn z latarką, tak, i, i dzieci siadają do ławek.
Jak debil?
Y, jakie drewno? Znaczy, jaki rodzaj bejcy, bo Tymuś miał ostatnio straszną wysypkę na pośladkach.
Wiesz, to może częściej mój zmieniaj majtki. Dobra, e, księdzu, e, konkretnie. Chciałam zapytać, jaka jest szerokość bramy wjazdowej na teren parafii?
No co? Ty myślisz, że ci się dupa nie zmieści?
Nie. Chcę tam wjechać limuzyną.
Gdzie? A! W, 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 teren parafii.
Teren parafii.
Myślałem o innym terenie, przepraszam, bardzo, bardzo przepraszam. No.
A co, mało ci, że na chrzciny podjechałaś dorożką, cztery konie, cały plac zasrany?
O proszę, jaka pamiętliwa, jaka zazdrość tutaj widzę jest, tak?
Prze, przepraszam bardzo, absolutnie nie będzie żadnych dorożek i żadnych limuzyn.
A świetnie, bo ja chcę tylko limuzynę i się nie da, a dla niej będziemy zmieniać wszystkie ławki, bo jej synuś ma krosty na dupie.
Proszę pani, nie, nie będzie żadnego zmieniania ławek, będzie gorliwy udział rodziców w uroczystości. Bardzo proszę, kto z państwa chciałby na ochotnika zaśpiewać psalm? Może pan, pan tak siedzi, się nie odzywa?
O, świetny pomysł.
Yy, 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 tak, no to ten. Hmm. A ta komunia, ta komunia tak ogólnie, to co to jest?
A pan serio pyta?
No, bo...
No przecież to jest taka impreza rodzinna, na której y, gówniarz dostaje kłady, Rolexa i ewentualnie jakieś inne badziewia od rodziny z Radomia.
Z Radomia.
No, tak, tak. Straszne badziewie, straszne badziewie, mówię panu.
Z Radomia, ja nie...
Nie no, pięknie liczą się prezenty. Bóg na drugim miejscu.
Ej, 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 nionia, nionia, ustalmy sobie coś. Pamiętaj, że my akurat jesteśmy wierzący. Jesteśmy w kościele w każdą środę.
No, ja mam nadzieję, że to chodzi o niedzielę.
E, e, tak, już mówię, że w, w każdą niedzielę popielcową.
A prze, prze, przepraszam bardzo, a pan wysyła do komunii córkę czy syna?
Yy, tak.
Tak córkę czy tak syna?
Te, ta, tak, tak, wysyłam, wysyłam, tak.
Ale kogo?
Yy. To może ja do żony zadzwonię, bo... Yy, yy, halo, halo, kochanie, cześć. Yy, mam takie pytanie, a, a które wysyłamy? Aha, dobra, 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 spokojnie, bo nie wiedziałem. Okej, pa. Yy, wszystkie. Bo to bliźniaki są. <laughs>
No to się wyjaśniło, no to Paweł i Daria.
Yy, nie, Darek i Paulina.
Ja mam na liście Paweł i Daria.
To ja do żony zadzwonię.
Nie, nie, niech, niech pan nie dzwoni, no mnie jest wszystko jedno przecież, no.
Bo y, coś tu... Y, al... No, w, w sumie wszystkie dzieci nasze są, co nie, proszę księdza.
Wiadomo. <laughs> Ale nie dlatego mnie tutaj przysłali. Nie, nie, nie.
To jasne.
Najważniejsze, żeby wszystkie dzieci przyszły w białych szatach, prawda?
<laughs> O, dobrze, że ksiądz już poruszył ten temat, dlatego że <laughs> moja Jaysiczka e, będzie miała zamówioną suknię z Francji i nie będzie szła w żadnej szarej szmacie.
O, o, o. I tu się zgodzę, bo mój Tymuś ma alergię na akryl i będzie się drapał na każdym zdjęciu.
O! Ojej, no to by było przykre, w szczególności, że już na każdym klasowym dłubie w nosie.
Nie dłubię, tylko sobie tak zasłania, bo yy, ma alergię na kredę.
Ma alergię!
Przepraszam bardzo. Proszę się nie
Ale...
Niesamowite, wow!
kłócić, przecież państwo tutaj są wszyscy w tym samym celu.
Mhm.
No po pieniądze z kopert, nie?
O proszę, i to jest właśnie przykład. Bóg na drugim miejscu, najważniejsze koperty.
A to akurat jest fundament polskiej rodziny. Rodzice robią komunię, żeby odzyskać to, co im starzy zabrali.
Dobre.
Ty?
Błagam. Wróćmy do meritum. Ja przypominam o obowiązkowym Białym Tygodniu.
A to, to ja wiem, co to jest. <laughs> Mieszkałem kiedyś w akademiku. <laughs> No.
A?
A, no co, no, no ksiądz też święty nie jest. No jak, no. E, no sypało się zioło do kadzidła, nie? E, no ja, juchu, juchu, juchu. E. <laughs> Oj, do, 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 dobra, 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 przepraszam bardzo, przepraszam, wiadomo, ale wiadomo.
Wiadomo.
What happened in seminarium stays in seminarium.
A tego akurat nie zrozumiałam.
Proszę, proszę Państwa, modlitwa wiernych też będzie z gorliwym udziałem rodziców.
Po angielsku.
Słucham Państwa intencji.
To może ja do żony zadzwonię.
O.
Co pan ma z tą żoną?
No proszę pana, no co, dzieci i kredyt. A co kredyt złączy człowiek, niech nie rozdziela. Poza tym, proszę księdza, jak czegoś nie wiem, to po prostu dzwonię.
A jest coś, co pan wie?
Wiem, jaki jest numer do żony. Bo ona mnie cały czas gdzieś wysyła. Cały czas. Ostatnio na przykład byłem u lekarza. Byłem u lekarza i padła mi bateria w telefonie. Przez godzinę żeśmy się z lekarzem zastanawiali, co mnie boli.
I co?
Mocz byłem oddać.
Słucham pana intencji.
To może za duszę w czyśćcu cierpiące.
O, ładne.
Bardzo ładne. No, jakieś konkretne?
No. Za kolegów z Izby Wytrzeźwień.
Czy panu nie jest wstyd?
A to nie wiem, to może ja do żony zadzwonię, bo to...
Niech, niech pan nigdzie nie dzwoni. Naprawdę, no, proszę państwa. Proszę państwa, ja, chociaż ta, ta jedna sprawa, bardzo proszę, yy, ofiara. Niech każde dziecko przyniesie dziesięć złotych, dobrze? Żeby nie dzielić na bogatszych i biedniejszych.
To my z Tymusiem damy dwa razy po pięć, bo Tymuś ma alergię na farbę z banknotów.
Słuchaj, e, a może wy z Tymusiem nie pójdziecie do komunii, tylko do egzorcysty? Jesteście naprawdę jakąś porąbaną rodziną. O, tu alergia, tu alergia, tam alergia.
Mnie przynajmniej mąż z nianią nie zdradza.
Ej, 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 chyba się zagalopowałaś. Mnie mąż nie zdradza.
Zdradza, zdradza.
O, się wyjaśniło.
A ja mam nadzieję, że my się przynajmniej yy, porozumiemy w sprawie składki na kwiaty dla proboszcza, tak?
Znaczy, ja, ja teraz muszę zabrać głos, bardzo przepraszam, jak, jak kwiaty. No przecież proboszcz to mężczyzna, wiadomo, co wolą faceci.
No, pewnie. Może od razu mu kupcie bieliznę erotyczną dla gosposi. O co, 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 co taki zdziwiony? O co, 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 co? Też mi się koleżanki spowiadają na mieście.
No to...
No skoro y, y, proboszczowi kwiaty, to wikaremu również jakiś prezent.
No, a absolutnie nie trzeba.
Tak jest.
Nie, nie,
No
Ale właśnie, że
nie.
też tak,
trzeba. Ksiądz
Nie, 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 nie.
nie, nie trzeba, też uważam.
również poświęca swój czas, wszystko dzieci ładnie...
Tak. O Jezu, żeby się nie zesrał, no.
No do, dobrze, nie, niech będzie, ale to na, naprawdę coś małego.
No.
Bo ona nosi rozmiar X S. I, i na koniec, błagam, jedna sprawa.
Mówiłam.
Dekoracja kościoła. Czy któraś z pań mogłaby? To jest...
No nie.
Może pan?
Ja, ale... Ja...
Może pan do żony zadzwoni?
O!
O! Halo, kochanie, cześć, jest, bo jest taka sprawa. Czy nie, nie udekorowałabyś kościoła kwiatami? Ksio, pan, pan notariusz pyta. A, no, do, dobra, dobra.
I co?
Tak jak myślałem. Nie do komunii. Na kolonię miałem je zapisać. A ja bardzo przepraszam. Po prostu, e, ja bardzo przepraszam.
Dobra, ale słuchaj, ja, ja, nie, ja w tym roku, sorry, ale ja mam w tym roku taki no, przecież zawsze musisz robić problem.
Nie, najlepiej, tylko ja, ja, ja.
Nie, bo ty zawsze musisz robić problem, bo ty tu alergia, tam alergia, tu.